Cześć, słuchajcie, witam Was na teście. Dzisiaj teścik taki, tylko odwaliłem manianę, nie zrobiłem filmiku ze sklepu, to znaczy zrobiłem, ale przez przypadek go usunąłem. Kupiłem salcesonik. Salcesonik taki niepokrojony na plastry, tylko taki w całości. Nigdy nie kupiłem jeszcze go tutaj w Niemczech, więc dzisiaj spróbuję. Do tego mam chrzanik, chrzanik z Polski, bułeczki, masełko. Ale najpierw plasterek dla, dla spróbowania sam, jak smakuje. Jak wy jecie salceson, czy lubicie? Ci, którzy nie lubią wyglądu ani smaku salcesonu, możecie ominąć ten filmik. Z tego co pamiętam, on kosztował niecałe trzy euro, ale też nie chcę Was skłamać, ale myślę, że coś, coś, coś takiego, nie? Ja lubię salceson, ale na przykład tylko jak jest bardzo dobry i jeśli podchodzi takim czymś, nie wiem jak to nazwać, strasznie do nosa uderza taki dziwny zapach salcesonu, to już go nie zjem. Więc jeśli tu takie coś będzie, to niestety. Tak jeszcze bez bułeczki. Nie ma tego dziwnego posmaku, to najważniejsze. Jest smaczny, naprawdę jest ok. Spokojnie mogę go kłaść na bułeczki i próbować. No i dobra, jest chrzanik na salcesonie, więc jest najlepiej. Napiszcie, jak wy lubicie jeść salceson sam, z musztardą, z keczupem, czy też z chrzanem, tak jak ja. Ja lubię tak naprawdę dużo tego położyć. No i wchodzi, nie? O! Od razu całe no-, nozdrza przeczyszczone. O kurde, i łzy są. Mocny ten chrzan. Naprawdę smaczny salceson. Z chrzanikiem zawsze wleci. Ja lubię, napiszcie jak wy. No i co, trzymajcie się, do następnego, cześć.